Kto u ciebie w domu naprawia sprzęty?
Tata.
Tata, a co ostatnio udało mu się naprawić?
E, mojego pieska jak kupiła mama.
A tata mi powie, co ostatnio udało mu się zepsuć.
Obiad.
O!
O, klasycznie.
I to jest tru- I to jest trudna sprawa. Albo co ci się popsuło w domu ostatnio? Nie pamiętasz.
Woda.
Woda!
Nie było ciepłej.
Nie było ciepłej wody. Tato, a co udało ci się ostatnio zepsuć?
E, Dzisiaj zepsułem schody, spadł mi stolik i ubiłem kawałek schoda, także.
Udało się ostatnio mężowi zepsuć. Humor. <laughs> Powie mi pani, czy pani naprawia coś w domu, czy bardziej mąż?
E, bardziej mąż, ja skręcam meble.
O, wspaniale. <laughs> Super. A co mąż robi lepiej niż sąsiad?
Wszystko.
Idealna odpowiedź. Dziękuję bardzo. Idę po balony. To było całkiem dobre.